Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja Szymeq i witam was w kolejnym odcinku zbudowania, jakby, że walczymy między sobą o to, kto jak najlepiej wybuduje.
No, takie build battle, nie?
Przypominam o tym, żebyście przeczytali opis, bo tam się znajdują informacje odnośnie tej serii.
Uuu.
No i słuchajcie, dzisiaj będziemy budować dwie rzeczy, tak, to znaczy ja będę budował jedną, a Itesim drugą, zaraz wylosujemy co, ale zobaczmy, jakie mam propozycje tutaj.
No ja też jedną, no. No to dawaj, losuj.
Nie, to jest na razie te próbne to jest.
I... A, to jest próbne.
No, więc jest albo Gwiezdne Wojny, albo Harry Potter i teraz już losuję na prawdziwo. Zobaczymy, co teraz będzie.
A ty losujesz? Dobra, no to losuj.
No, ja bym w sumie chciał... Okej, niech będzie. Jest Gwiezdne Wojny, spoko, czyli ty masz Harry'ego Pottera.
Dobra. No to ja mam Harry'ego Pottera, super.
Jeszcze chwilę, możemy sobie zabrać bloki do ekwipunku.
Nie.
Pamiętajcie, że oczywiście wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę.
Dobra.
Ja tutaj może zrobię, o, coś takiego.
Muszę sobie dobrać jakieś fajne kolorki. Kurde, jakiego koloru był? Ten może jeszcze mi się przyda.
No, miał czarne włosy, co nie?
No niemożliwy.
Dobra, ja zabiorę tak. Trochę tego.
Taki brązowy bardziej, chociaż czarny ma.
Trochę też tego. Zobaczymy, czy mi coś z tego wyjdzie. Jeszcze zabiorę tak, tak. No i możemy chyba startować, czas, ok?
No tak, ja już jestem gotowy, no pewnie.
Dobra, uwaga, czas start! Patrzcie, jak oczywiście dodałem taki fajny licznik. I myślę, że on będzie takim fajnym urozmaiceniem, bo prosiliście w sumie o to, więc to nie jest jakoś specjalnie...
Mhm.
No trochę może długo to zajęło, ale...
<laughs> No troszkę zajęło, no coś tam się nie pisał, ale poszło.
No bo i Itesim się denerwował, mówił, kiedy już nagrywamy, ziomek.
No, bo ja już mówię, ej, stary Szymeq, już za dużo go zlekasz z odcinkiem kolejnym, znowu będziesz...
Stary Szymeq mocno śpi.
What? I mówię, nagraj coś w końcu, on mówi, nie, nie chce mi się.
No i w końcu, kurczę.
Standard. Ej, za wysoki będzie ten Harry Potter.
Ta? Takiego dużego budujesz? Strasznie.
Poczekaj, muszę go lekko uciąć, żeby był ten lekko karłowaty, żeby nie wychodził poza ten, jak się mówi.
No najlepiej, tak by było, jakbyś, żeby nie był za niski, żeby nie wychodził, żebym go nie widział, stary, bo jeszcze...
No właśnie o to chodzi, no ciężko mi, kurde. Znaczy, na pewno się nie zmieści, tego już jestem pewien.
Okej. Nie no to spoko, najwyżej będziemy trochę siebie widzieć, ale tak starać się, żeby jakby nie widzieć.
Tak, żeby nie podglądać, nie? No, rozumiem, rozumiem.
<laughs> Widzieć, ale tak, żeby nie widzieć.
<laughs>
Dobra, ja tutaj... No mam trochę zadanie ułatwione, bo już milion razy chyba budowałem takie rzeczy.
No Jodę to chyba był, no właśnie, ale w sumie...
A skąd ty wiesz, że ja Jodę buduję?
No bo, ej, no bo co, stary?
LOL!
Co masz tego budować, jak są Star Warsy? Jeszcze pasuje ci nawet trochę kontentowo do kanału, ale mniejsza.
No właśnie, właśnie, właśnie. No, ale słuchaj, w ogóle, kurczę, szkoła się rozpoczęła, co też widać właśnie po wyświetleniach i tak dalej, bo chyba większość z was po prostu uczy się.
No. <laughs>
Tak.
O, ciężko się uczą.
Tak, na pewno się ciężko uczą. O, zrobię coś takiego. <laughs>
Jaką mu kamizelkę teraz zrobić? Już nie pamiętam.
Ja właśnie coś tutaj pokombinuję tak, żeby to w miarę tutaj spoko wyglądało.
Ej, może ten kolor wybiorę?
I powiem ci, że mam zamiar chyba zrobić dwie rzeczy na mojej pracy, bo mamy 13 minut.
Mhm. No właśnie, bo w sumie to, no tak, to tyle tak długo nie zajmuje, nie? To może coś wykombinować fajniejszego.
No ta, to są jednak, więc coś można fajnego wymyśleć tutaj, żeby to nie było po prostu takie zbyt proste, o.
Hmm? No, kminie, kminie, czekajcie. Tylko co ja to sam tutaj mam zrobić? Jeszcze nie wiem, bo tutaj tak niby prosto mi wychodzi, niby trochę krzywo.
Mhm. A opowiedz, albo kogo masz zamiar tak wybudować?
No, a kogo mam...
Harry'ego Pottera? Czy, bo to jest ogólnie, zdecydowaliśmy się jakby na sagę, że bo możemy coś wybudować z całej sagi, niekoniecznie właśnie z...
No, Harry'ego Potter...
Właśnie, bo jest temat Gwiezdne Wojny, nie jest temat Yoda ani nic, tylko po prostu Gwiezdne Wojny, więc można wybudować cokolwiek właśnie z tej sagi.
Ja ci nie powiem, co ja chcę wybudować, bo ja mam fajny pomysł.
Ale pewnie Harry'ego Pottera, ale pamiętaj, żebyś mu zrobił Nike.
O, no. <laughs> What? Tajki?
No jak, ty nie widziałeś mojego Harry'ego Pottera w Minecrafcie?
Aha, dobra, musiałem teraz skojarzyć.
No.
Teraz już wiem, o co chodzi. Ej, jak ja...
No, jeśli ktoś z was nie widział, to zapraszam was, w karcie jest także taki wielki Harry Potter, którego zrobiłem w Minecrafcie.
<laughs>
Dobra, i ja teraz robię tutaj jeszcze coś takiego.
Czekaj, bo ja właśnie chciałem się zrobić szalik.
Jakby dużo czasu jeszcze jest, fajnie.
Kurde.
Aha.
To on taki, wiesz, charakterystyczny, nie? On zawsze był pokazywany z nim.
Mhm. Kurczę, zaraz chyba będę widział trochę twojego, będę starał się po prostu nie patrzeć w tamtą stronę.
Tak bardzo wyróżniało. No dobra, nic się nie stanie chyba takiego.
Nie no, nie będę podglądać, lol, nie podglądaj.
Uuu.
Tak, tak.
Jaki?
Nie podglądaj ty też, bo ja wiem.
No, ja nie podglądam.
No to nie podglądaj, ziomeczku, bo ja tutaj się staram odwracać teraz w drugą stronę, chociaż i tak pewnie będę jakimś cudem przez chwilę. Oj,
Cudem.
chyba się widzimy trochę. No ale
Ej, ale ten Harry Potter jest... Ale ten Harry Potter jest beznadziejny, nie?
Ta, już ci się nie podoba, ledwo zacząłeś?
Już mi się nie podoba. Tak to zacząłem.
Dobra, czyli ludzie głosujcie już w tym momencie na mnie.
What?
<laughs> Nie.
Nie? Nie?
Głosujcie na sam koniec, słuchajcie, tak, bo to jest później niesprawiedliwe, później Tessie mi się żali, że ej, bo oni głosują na samym...
Ja się żalę. A właściwie ani razu, a ja mam takie wrażenie, że ty chcesz, żebym się żalił, a ja jeszcze ani razu się właśnie nie żaliłem.
Tak?
No tak było. No ile razy? Nie powiedziałem ani razu, nic. A ty zawsze mówisz, nie, bo oni nie głosują na końcu i to przez to. A ja mówię, ale tak myślę, ale mówię, mi to nie przeszkadza, ale szymeq, no i wiesz, mnie tak stara się mnie pocieszać cały czas, a ja tam luźno do tego podchodzę.
Mhm. No to super. To super, że nie masz spiny, co nie, ziomek?
No.
Życie na spinie nie sprzyja rodzinie.
Dokładnie. What?
Ale super rymowanka.
Jaki raps.
No, ja właśnie zawsze chciałem zostać takim raperem, wiesz?
What? Jaki raps. Czarnym raperem.
Jakim?
Co? Nie, co?
Jakim raperem?
Nieważne. W każdym bądź razie
Tak, co chcesz powiedzieć?
mój Harry Potter jest beznadziejny, aczkolwiek
Jak zawsze twoje wszystkie budowle.
nie, moje budowle są zawsze genialne, ale tak akurat mi się nie podoba. Znowu.
Dobra, ja mam trochę gotowe już. Czyli zostało mi całe 10 minut na zrobienie czegoś innego jeszcze na tej mapie, więc 1/3 czasu wykorzystałem, więc jest git, jest git.
No właśnie, to jest w sumie dużo czasu, nie?
Cud miód i w ogóle.
Co tu w ogóle zrobić? Bo tutaj będzie miał rękę drugą. Wiem, co zrobię, ale mam pomysł.
Też jeszcze mam to do wykorzystania. I nie, chciałem coś innego tutaj zrobić. Tylko nie wiem, gdzie to jest teraz. To jest chyba tutaj, o właśnie, tak? Więc zrobimy na szybko o coś takiego. I następnie, o tak. Dobra, ale nie wiem, czy w sumie znajdę tutaj miejsce na to. Więc może...
Ej, jak mu zrobić też okulary? No nie.
Co? No musisz mu zrobić jakoś, no.
Okulary to będzie... Te okulary to będzie moja bolączka. Jak mam to wykombinować?
No, nie mam pomysłu. O, zrobię coś takiego jeszcze. Tutaj dam. <laughs> Nie.
Ale te okulary będą beznadziejne.
Nie, tak to wygląda bez sensu.
Nie.
Dobra, zostawię tak. I zastanawiam się, czy co bym mógł zdążyć tutaj zrobić, bo zostało nam 9 minut.
Kurde, nie parzystego go zrobiłem. Znaczy, nie, właśnie parzystego.
O nie, to dobrze, to musisz duży nos zrobić.
Właśnie parzystego. No i tak, na takiej powierzchni, poczekaj. Muszę go jakoś poprawić, tak, żeby to wyglądało jak okulary.
Dobra, wiem, co zrobię z drugiej strony. Bo chyba nie zdążę zrobić innej jakby postaci, bo tam jest trudna głowa by mi wyszła, bo chciałem zrobić Darth Vadera tutaj zaraz obok, ale on ma taką trudną głowę strasznie do zrobienia w Minecrafcie. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi.
Jeny, on jest beznadziejny.
To popraw coś tam, stary, masz spokojnie 8 minut.
Nie. Ale co ja mam tu poprawić? Tutaj tego się nie da uratować.
Nie kłam, na pewno coś tam się da uratować. W 8 minut jeszcze to jest więcej niż połowa czasu. Co prawda zaraz się skończę to 8 minut i będzie więcej.
No właśnie.
No ale to tam wiesz.
Poczekaj.
Dobra, ja w takim razie muszę tutaj zrobić tą postać i na razie mam jej nogi, więc zostało nam 8 minut, co myślę, że będzie...
Jakiś kolor ciekawy.
Co jest jeszcze na plus dla mnie, nie wiem jak dla ciebie. Ale ja myślę, że jeszcze zdążę tutaj zrobić.
No czekaj. Ej, chciałem zrobić czarne włosy, ale zrobię brązowe jednak. On był takim brunetem moim zdaniem bardziej.
Dobra, więc tak. Czarnego na pewno trochę potrzebuję. Dobra, zabierzmy sobie trochę czarnego.
Zrobimy tu grzywkę jakąś.
Teraz tak. Tu, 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 tu. Jak ci idzie?
Okropnie.
Ta? To się cieszę. Znaczy, kurczę, współczuję z ziomuś, co nie?
What? A to ja, nie, ale serio, to jest tragedix. O ten wyprawia.
Ta?
No.
<laughs> To super.
Jeny.
Dobra, ja tutaj trochę... 7 minut jest, a ja trochę mało zrobiłem od tamtego momentu, kiedy mówiłem, że jest 8 minut, więc <laughs> trochę trzeba będzie tutaj przyspieszyć tempa. Dobra, teraz tak.
No coś tam widzę ciebie, gdzieś tam latasz, ale staram się nie patrzeć.
Ja też właśnie w sumie widziałem tylko część szalika, jak budowałem Jodę. Więc zobaczymy, jak to u ciebie będzie teraz wyglądało.
O, to ten Harry Potter jest... On w ogóle nie wygląda jak Harry Potter.
No to
Ja nie mogę. No nic już nie zrobię właśnie, kurde.
Kurcz. No na pewno wygląda, jakby był czarodziejem, nie?
No jak czarodziejem to tak, ale coś poza tym to nie wiem.
Dobra. Ja tutaj w takim razie trochę już zaczynam kończyć <laughs> tego.
What? Aj, ale fajnie za co będą wyglądać ten, jak się mówi?
Co?
No, co się ma z boku, to na uszy, nie? Przy okularach. Ja się zapomniałem, jak to się nazywa.
No takie na uszy przy okularach.
No na uszy, ale nie wiem, jak się nazywa kompletnie. To fajnie wygląda akurat.
No to super.
Ale nic poza tym, nie? <laughs>
Ja trochę tutaj się staram teraz nad tym, bo mało mam miejsca jakby na tym. I po prostu staram się jakoś, żeby po prostu osoba druga, którą buduję, nie wyglądała tutaj jakby na...
No. A?
Mogła jakoś cokolwiek robić ze swoimi rękami, bo chyba nie uda mi się jakby czegokolwiek tutaj zrobić.
A?
Dobra, jakoś pokombinuję to tak, żeby to wyglądało.
Ej, mam jeszcze 5 minut. To mam pomysł, jeszcze jeden, tylko zrobię parę partikli. To jakoś śmiesznie.
Trochę ci się uda jakby tam zrobić, żeby ten?
A co? Co uda?
No, uda ci się, żeby przypominało jakby trochę, tak?
No tak, ale mam pomysł, jeszcze można zbudować. Na przykład jeszcze Rona zrobić, ale już go nie zdążę na bank.
Okej. Już chyba nie zdążysz, nie?
Ale mam za to inny pomysł.
Dobra, ja tutaj się staram jakoś teraz odwzorować, żeby przynajmniej to wyglądało w miarę podobnie, bo się boję, że może podobnie nie wyglądać.
Czekajcie.
Dobra, czyli zabiorę sobie trochę inny kolor czarnego też.
Okej. Czekajcie, tutaj dobierzmy jakiś fajny kolor. Ej, mam pomysł, jak to będzie wyglądać.
Ej, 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 ej.
Ej, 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 mam.
Jak ty jesteś chyba raper teraz, jak tak mówisz, ej, ej.
Ej, ej. Ale nie, ale już mam po prostu pomysł, co może trochę uratować tą pracę.
Ej.
O to chodzi.
No to super.
Jestem trochę szczęśliwy, what? Cieszę się bardzo.
Trochę.
Tylko nie, no, tak, tylko nie wiem, jak to będzie wyglądać w waszej ocenie, wiecie?
Cieszysz się bardzo, że ci się udało, tak, tak? Rozumiem. Ja się staram nie patrzeć, widzowie już trochę mogli zauważyć, jak tam się skupili w tamtym kierunku, że się patrzyli w tamtym kierunku, akurat to mogli zauważyć.
Aha. To jest duża praca, nie? To jest, bo teraz jest ogólnie dużo czasu strasznie. Ej, w sumie już mało zostało.
Tak, i w sumie nie musimy się skupiać nad tym, co jest w środku, bo wcześniej to nam dużo jej zajęło, żeby jednak
Dokładnie. Te klasy, nie, co tam budowaliśmy, szkołę, już zapomniałem tak naprawdę, kurde.
szkołę i budowaliśmy jeszcze dom w piórniku i w plecaku.
Tak, dom w plecaku, tak, ale szkolnie.
O nie, to nie wygląda tak, jak powinno wyglądać. Dobra, jakoś postaram się, kurczę, jeszcze dodać jakichś szczegółów małych, ale nie chciałem, żeby to wyglądało w ten sposób.
A?
Bo nie wygląda podobnie.
No. Spokojnie, spokojnie.
<laughs> Nie wygląda podobnie.
I u mnie będzie tylko gorzej, więc...
Mhm. No, znaczy, mam nadzieję, że jakby będziesz miał gorszą pracę ode mnie.
Co? Ale to jest tragiczne, nie?
Tak? Zostały jeszcze 4 minuty, więc masz...
Tak, wiesz, co chciałem zrobić?
Co chciałeś zrobić?
Chciałem zrobić ten...
O nie, o nie.
Nie, tą sowę. Ona Hedwiga?
Hedwigę, no.
<laughs>
Stary, ja właśnie teraz patrzę na mojego szturmowca, jak wygląda. I to, co on sobą prezentuje... <laughs> Co się tutaj stało?
What?
Boże.
Czekaj, tu się gubię w ogóle, co tu się odwala, nie? Raz, dwa, trzy.
Dobra, jakoś muszę tutaj coś innego zrobić, bo to jest zbyt, zbyt creepy, żeby to w ogóle pokazywać.
Rozumiem, rozumiem. Czekaj, w ogóle jak to zaokrąglić? O co chodzi?
Tutaj zróbmy tak, tutaj zróbmy tak i to może zróbmy bardziej z tyłu. Przez to trochę damy temu taki bardziej, taką trochę głębię.
Aha.
<laughs> I nadal to wygląda strasznie beznadziejnie.
Czekaj, tutaj może jakieś inne kolorki, żeby nie było samego białego ta Hedwiga.
<laughs> O matko.
What? Co tam robisz, lol?
No nic, robię takie super rzeczy, stary, wiesz?
Czekaj, tu jakieś łapki zrobimy.
O nie, ale on ma...
Na pewno.
On nawet nie celuje w głowę, bo za wysoko ma tą rękę. Nieważne.
Ale to jest tragiczna praca, nie? Ej, to...
Ja właśnie staram się jeszcze coś tutaj udoskonalić.
Wiesz co? Tęsknię za Build Battle.
Nie jesteś zadowolony, ta? Nie jest...
Tęsknię za Build Battle.
Musisz poćwiczyć, stary, chyba.
W tej chwili tęsknię za Build Battle.
Ty dawno chyba nie budowałeś w Minecraft. Zaraz zobaczymy. Zostało jeszcze 2 minuty 22. O kurczę, ktoś mnie kocha. Tak przynajmniej tak się...
Ktoś o mnie myśli.
Ta, chyba ta.
To pewnie... Znaczy co?
Dobra, chyba mogę to zostawić w takiej... <laughs> Nie, nie mogę to tak zostawić. Zróbmy coś z tym.
Nie, nie, nie będzie chyba tak źle jak w mojej pracy.
Ta?
No. Albo moja to jest Tragedix.
Masz taką pewność?
Czekaj, wezmę jakiś żółty, wezmę jakiś taki rozbłysk zrobię z tej różdżki. Co mu ją tutaj zbudowałem. A nie.
Mogłem, kurczę, jakiegoś innego szturmowca wybudować, bo ma taką...
Aha.
O, to wygląda już Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
Nie, nie. Czekaj, ty... Tragedix, nie?
O, ej, może jak zrobię trochę większe oczy, to jakby przestanie się skupiać wtedy na tym... O, i zrobię różnicę kolorystyczną. Teraz będzie trochę bardziej spoko. Co prawda nie powinien tutaj dotykać, ale możemy użyć, zapomniałem całkowicie o tym, półpłytek.
Co? Płytek?
O, i teraz wygląda to trochę lepiej. Co prawda nie do końca przypomina.
Okej.
Dobra, może zrobimy tak jeszcze.
Mhm.
Dobra, tak.
Ej, dobra, bo już minuta czasu, to są 16 sekund, nie?
16 sekund? A, minuta i 16.
Nie minuta 16 sekund, nie?
Dobra, teraz mi się podoba szturmowiec.
Może przesłowiłem trochę.
Co prawda jeszcze to trzeba trochę zmienić, więc to zmienimy na kolor ciemniejszy. Okej, tak.
Jakieś partikle latające robię, żeby właśnie były widać tam gdzieś w tle.
Dobra, zostawmy może tak, jeszcze dodam coś takiego, żeby to nie było za blisko. O, i teraz to trochę przypomina. Dobra, czyli tak, to jest moja praca.
Mhm.
<laughs> W miarę spoko, 46 sekund zostało.
Dobra, a to widzę, już skończyłeś. Dobra, ja jeszcze sobie czyli poprawię teren.
Tak, ja już skończyłem. Mogę w sumie dodać tutaj taki jakiś mały detal, żeby pseudo był tutaj, o, jakby coś takiego.
Mhm. Może jeszcze zrobię mu bliznę, bo chyba blizny mu nie widać ogólnie Harry'emu Potterowi. Spróbuję tam gdzieś wepchnąć.
Okej. Tutaj dodajmy coś takiego, jakieś przyciski. Też przyciski tutaj na tym.
Jak żeby tu bliznę zrobić mu? Może czegoś takiego, o.
Dobra. Uwaga, 24 sekundy. Stary, szybko, szybko. Żeby zdążył. O, jaki słodki.
<laughs> To wygląda, jakby miał guza, lol. Albo jak taki wiedźmin, czekaj, muszę to poprawić.
Nie, bez tego dam jednak, tak będzie chyba dobrze. Dobra, to ja skończyłem. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra. Chwila i tutaj sekundki. Korzystam. Dobra, już trochę nie zdążę poprawić.
Koniec czasu.
No akurat. Ja powrzucam wszystkie itemy.
Dobra. Ho! Halo!
Dobra, trochę mu się twarz rozjechała. Nie?
Czy to jest O, ej, ale Hedwiga wygląda naprawdę.
On...
Mi się podoba Hedwiga niesamowicie. Ładna jest.
No, coś tam wyszło. Mówię, starałem się zrobić tak jak najszybciej. Najgorzej to, że to nie mogło być za wysokie, nie?
To znaczy coś z twarzą ci nie wyszło.
Dlatego taka twarz mu Twarz powinna być trochę... Powinien być trochę wyższy, żebym mógł ją trochę dłuższą zrobić, nie?
Trochę smuklejszy powinien w ogóle być ta twarz.
No o, tutaj, zobacz.
Może tak właśnie, trochę też. Trochę... No, trochę ta twarz taka. No.
Rozjechana.
<laughs> Trochę, ale normalnie, gdyby nie ta twarz, to wszystko by było tutaj tak super.
O, dobra, coś takiego.
Hedwiga naprawdę, wielki plus dla mnie. Ta Hedwiga cała dodaje.
Okej, tutaj zrobimy, poprawimy ją lekko. O, coś takiego, tylko że jeszcze trochę można by było poprawić.
Te uszy chyba trochę jeszcze są za duże, wiesz? Tak mi się wydaje.
No.
I ten, ja zamknijmy jeszcze mu usta. No. No, na pewno jest lepiej i nie wiem też, czy bym akurat robił coś takiego, czy na przykład nie zrobił tak i...
Takie oczu?
Ta.
Nie wiem.
Nie, według mnie są lepsze, te niebieskie za bardzo się rzucały, jakby miał taką wadę wzroku 1 100 300 000, stary.
Mówisz? Poczekaj, zrobię mu jeszcze dziurkę w nosie.
O nie, no weź, nie, nie, dobra, już.
To nie to wygląda jak wąs. Zobacz.
Zostańmy właśnie, wiem, widzę. Źle to wygląda, dobra. Ale tak wygląda Harry Potter i Tesima, a teraz przejdźmy do może na moją stronę.
No, okej.
A co, to jakiś czar w ogóle tutaj rzucę, nie zauważyłem tego wcześniej.
Okej.
No, więc tak, ja zrobiłem Jodę, który tutaj walczy.
Wow. Wow. Wow, wow.
Mało miejsca jest ogólnie.
Ej. On wygląda jak dosłownie z twoich miniaturek, nie? I zobacz.
No, taki właśnie Joda jest.
Ja gdzieś widziałem takiego podobnego, nie?
Ma też uszy takie, no, w miarę spoko.
No, okej. Ma jakiś płaszczyk, jest spoko, kapturek.
No i to jest z drugiej strony szturmowiec. I najbardziej nad nim pracowałem, nie?
A, to nie psuje.
Nad szturmowcem?
Tak, żeby wyglądał w miarę podobnie do szturmowca z twarzy.
A ja no bo głowę musieli trochę powiększyć, widzę, no, faktycznie.
Tak, i to znaczy, tak, że, bo po prostu jakby takie jego detale się za bardzo blisko siebie były, te właśnie tej czarne i tak dalej.
No dokładnie, właśnie też miałem ten problem, nie? Bym musiał mieć Harry'ego Pottera trochę wyższego.
No, więc szturmowiec w miarę mi wyszedł, trochę ma płaskogłowie, ale już mniejsze, no popatrz sobie z boku, jak to wygląda.
Płaskogłowie. Dobra, no nikt na to nie zwrócił uwagi chyba, nie?
No i strzela tak praktycznie na poziomie brwi, <laughs> więc zobaczymy, kto by tutaj wygrał.
Ej, zobacz, jakby mu tak przypalał, nie? Zobacz, jakby miał taką monobrew
No nie, no weź zostaw mu monobrew.
i mu przypalił.
A no tak, a nie, bo tak by musiał... Chociaż założę się, że jakby strzelał szturmowiec, to i tak by strzelił jakoś mniej więcej, o tak.
Nie, no to lekko... No w sumie, dobra.
<laughs> No bo szturmowcy mają takiego cela. No ale oczywiście patrzcie, macie tutaj Harry'ego Pottera od Itesima razem z Hedwigą.
A?
I tutaj jest Yoda, który walczy wraz z szturmowcem, czy też klonem.
A co jest w środku? A, w środku jest ten nowy blok, dobra, to już wszystko wiem.
W środku jest nowy blok, ten nie wiem, jak się on w sumie nazywa. To jest beton nieprzerobiony chyba, cement, chyba tak.
Chyba... A, nie, to jest cement chyba akurat.
Cement, no. Więc tak to wygląda, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie pisać oczywiście tematy w opisie, w komentarzu, no. Przeczytajcie też opis, chociaż w sumie już ktoś tutaj dotarł, to raczej nie będzie jakoś specjalnie spinał.
Mhm.
No ale trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No i bajo!
Cześć! Huu!